Ja zacznę od wypowiedzi mądrzejszego ode mnie, przecież człowieka naprawdę z szerokim bardzo horyzontem. Mówię o profesorze rzeźby Leonie Podsiadłym, który na pewnej wypowiedzi, czy wykładzie, czy rozmowie w Galerii Entropia we Wrocławiu takiego użył sformułowania, że sztuka, życie artystyczne dzieli się na przed Harlenderem i po Harlenderze. To po jest takie trochę na wylot, dlatego że jak widać Marcin jest bardzo aktywnym <laughs> człowiekiem i niech tak zawsze będzie. Ale ten podział przed Harlenderem i po Harlenderze. No fakt, twórczość Marcina jest rzeczą zjawiskową. Trudno to definiować i określać, może nie czas i miejsce, szczególnie za wcześnie na to chyba. <clears throat> Ale może Marcin by się ustosunkował, jakby to zrozumieć, przed i po tobą, co? Można?
No oczywiście, że można jak najbardziej, bo nawiążę do wspomnianej historii. Na mnie największe wrażenie zrobiła troszkę inna wypowiedź wspomnianego Leona Podsiadłego, to w sumie jeden z klasyków polskiej rzeźby, w tej chwili naprawdę uznawanych. Ogromnie miło mi się zrobiło, jak powiedział coś takiego, że myśmy w tej szkole wrocławskiej to żyli w jakichś ramkach, a później przyszedł taki Harlender i nam te wszystkie ramki porozwalał. No ale żeby się wytłumaczyć trochę z takiej sytuacji, którą Zbigniew Makarewicz, zresztą inny wybitny artysta wrocławski, skomentował, o to zrobiłeś bardzo brzydko. No tak, no zrobiłem bardzo brzydko, ale ja sobie nawet z tego sprawy nie zdawałem, po prostu no zrobiłem bardzo brzydko, ale po prostu no, używając pewnego kolokwializmu, no tak fabryka da, tak jedziesz, jak ci fabryka dała, no i nawet nie miałem specjalnie świadomości tego, jakiego rodzaju mam wpływ na otoczenie i A to wiesz co, że ja nie zarejestrowałem tego stwierdzenia, że przed Harlenderem. To no masakra. To jest masakra w ogóle. To jest masakra. Jak ja mam robić za cezurę, no obawiam się, że to się po prostu tak rozpełznie. No, ja mam dzieci, wiesz. No, to serio, no, kurde. No dobra. Przemek coś. No, Dorota prosiła.
Tak zupełnie poważnie. Jakie łączą ciebie relacje i na ile czerpiesz ze sztuki prehistorycznej, rzec by można, tej pre, pre, pre sztuki, tej sztuki znaku? Aha, słów parę. Jak się masz do tego? Jak się znajdujesz? Czy w ogóle czerpiesz, czy dopiero w pewnym momencie się z nią zderzyłeś?
Nie, no bo to jest bardzo, to dziękuję ci, bo to jest jeden z takich wątków, które chciałem poruszyć w swojej wypowiedzi, ale gdzieś umknęło durniowi. To jest mniej więcej tak, że w momencie, kiedy zacząłem redukować formę i doszedłem, czy udało mi się dojść do jakiegoś takiego bardzo prostego znaku, czyli tej jednej białej kreski, która jednocześnie jest bardzo indywidualna i bardzo osobista, a z drugiej strony bardzo wspólna, bo trudno o coś prostszego. Ja przypuszczam, że jakby poprosić was tutaj obecnych, czy wielu, wielu innych ludzi o to, żeby wzięli, umaczali pędzel w białej farbie, to może być wapno nawet, i wykonali jedną białą kreskę, to wszystkie będą jednymi białymi kreskami, ale każda będzie miała jakieś indywidualne cechy. I tak to później poleciało i zacząłem być zainteresowany taką sytuacją, skąd się w ogóle wzięło malowanie, skąd się, jaką rolę w ludzkim życiu pełni malowanie. Większość ludzi w naszej kulturze to malowanie kończy na poziomie przedszkolnym, już później w szkole podstawowej to już tam tylko troszkę, później jeszcze mniej, później jeszcze mniej i zajmują się zupełnie innymi sprawami, ale w tym wieku takim podstawowym to malowanie to jest ogromnie istotne.
I jak się prześledzi historię człowieka jako gatunku, to nagle się zaczyna okazywać, że właśnie to malowanie i takie jakieś bardzo proste i prymitywne rzeźbienie zaczyna odgrywać bardzo istotną rolę. Jest to pewna forma komunikatu, tak jak no, gdzieś tam w katalogu można przeczytać, że tak jak oznaczenie szlaku w górach. Tędy idź, a tędy nie chodź. To jest czytelne wyłącznie dla człowieka, dla zwierzęcia to nie jest czytelne. I w związku z tym człowiek zdobywa pewien rodzaj przewagi nad różnymi innymi formami biologicznymi. Bo ma tą umiejętność, że jest się w stanie posługiwać zupełnie inną formą komunikacji, niezależną od tego, co jest w stanie z własnej głowy przekazać, opowiedzieć. Tylko nie, to ja myślę, że to jest tak, że poruszamy się w jakimś rodzaju mikroprocesora, gdzie jak ktoś zna, orientuje się w odpowiednich algorytmach, to może szybciej, może łatwiej, a może uda się uniknąć pułapek dzięki temu, że istnieją pewne formy zapisu pamięci na zewnątrz. Że tej pamięci nie musimy trzymać w głowie, że tą pamięć możemy gdzieś uzewnętrznić. Ale ja tak sobie kiedyś nawet wyobraziłem taką historię, że jeżeli ktoś na przykład raz zobaczył tą jedną białą kreskę Marcina Harlendera, to jak zobaczy ją zupełnie gdzie indziej i w zupełnie innych okolicznościach, to przypomni sobie cały szereg innych obrazów, bo tak trochę działa obraz, tak trochę działa wizualizacja, że jeżeli zobaczymy jedną, teraz to się nazywa ładnie ikonę, nie?
Wiemy mniej więcej, skąd się wzięło pojęcie ikona, ale zobaczymy jedną ikonę i od tej ikony cały szereg ikon i od razu się buduje świat, po którym się jesteśmy w stanie poruszać. Dużo łatwiej i dużo sprawniej niż bez znajomości tejże ikony. Ja przepraszam, Przemo, że to tak skomplikowane, ale no.
Nie, no daję radę.
No ale a to, że ty dajesz radę, to ja rozumiem, a daj tam.
Nie. Chodzi mi o to porównanie z ikoną.
No nie, no ikona jest istotną sprawą, bo ikona pozwala nam się sprawniej i szybciej poruszać. To tak jak najeżdżali nas od wschodu, to też dzięki ikonom w dużej mierze. Naprawdę. Naprawdę. Tu coś panowie na słowo.
Odnośnie białej kreski. Dobrze, to w cudzysłowie jest to krytyka białej kreski. Kolega wspomniał na otwarciu, na wernisażu o buddyjskich waszych wpływach w galerii obok. No buddyzm tak wiąże się z filozofią zen i biała kreska. Buddyzm, zen, biała kreska. Mnie wypowiedź przyjaciela skojarzyła się, jakby to powiedzieć, z pewnymi poglądami, może nie tyle tak, sztuki, ale sztuki walki. O samurajach. Cięcie. Jedno konkretne cięcie. To mistrzowskie cięcie. Ta twoja biała kreska kojarzy mi się trochę z dążeniem do tego jednego celnego uderzenia. Mam pytanie, czy ta biała kreska jest ostatnia, już ją znalazłeś, czy ich jest wiele, jak wiele? Ich mogą być miliony. Kształty, podłoża, wielkości i tak dalej. Tylko czy ta biała kreska to jest to jedno? To jedno cięcie wymagało wielu, wielu, wielu lat treningu. Nie zawsze się udawało. Rozumiemy się? To chciałem powiedzieć. Może zbyt odległe porównanie, ale tak mi się nasunęło. Dzięki.
Nie, nie, bardzo pięknie, bo to tak, znaczy ten łeb już poleciał po prostu. Ja nie widzę potrzeby ścinania następnych.
To jedno cięcie zostało wykonane, ten łeb już poleciał, to było ćwierć wieku temu, to hajda, hajda. No, chodzi o to, co tam po prostu z tego dalej się generuje, z tego obciętego łba, te strumienie krwi w końcu dają życie nowym istotom i tak jak słychać zresztą.
Aha. Z tych pytań obok. Czy nie martwisz się i nie masz takiego poczucia, że twoja sztuka bez ciebie i bez twojego komentarza jest sztuką mało zrozumiałą, abstrakcyjną, zbyt abstrakcyjną, pustą wręcz?
I to jest tak, że nie, to jest wredne, co powiem, tak, ale to jest moje osobiste doświadczenie. Kiedy udało mi się wykonać tą jedną białą kreskę, to rzeczywiście było to traktowane jako formę dziwactwa i czegoś kompletnie niezrozumiałego. Natomiast tak się zdarzyło, że ćwierć wieku później, ja bardzo lubię używać tego typu pojęć, półwiecze, ćwierćwiecze, bo to trochę brzmi bardziej dobitnie. I ćwierć wieku później następne pokolenie okazało się bardzo dobrze czytać i kojarzyć i rozumieć tego rodzaju posunięcie, zachowanie, tego rodzaju postawę. I te po jakimś stosunkowo niedługim czasie, jak na ludzki żywot, no ćwierć wieku, no raptem co to jest. Te rzeczy zaczęły być czytelne, także ja nie wiem, czy mam nadzieję, no może to zupełnie w próżnię poleci i w nicość, ale mam tą satysfakcję i jestem świadkiem w jakimś sensie. Znaczy nasza tu obecność wszystkich jest świadectwem tej formy satysfakcji, że potrafimy o tym pamiętać, że to jeszcze jakoś jest wspominane i komentowane i jest nawet szerzej trochę komentowane. Także nie. No. Zaraz. O, jak to było?
Aha. Czy zostanie na dnie popiołu
Gwiaździsty
gwiaździsty diament? Oj tam, oj tam, oj tam, oj tam. No nie bądźmy tacy romantyczni, dobra? No.
Najfajniejsze jest to, że ty nie jesteś niewolnikiem białej kreski. Państwo nie wiecie, co Marcin zrobił ostatnio 2 tygodnie czy 3 temu we Wrocławiu. W podziemiach hali targowej. W tajemniczym, nieznanym zupełnie nikomu miejscu. Jaka fajna akcja, nie tylko Marcina, tylko on był organizatorem, inicjatorem tej całej akcji. <clears throat> On nie jest niewolnikiem białej kreski, podkreślam, bo się do tej białej kreski tak tutaj jakby ograniczyliśmy troszeczkę. No, szeroki temat oczywiście, tylko inne działania oprócz białej kreski. Pragnę zwrócić uwagę na inne obiekty Marcinowe, które może nie są tak bardzo rzucające się w oczy, tak spektakularne, ale jak wchodzimy do sali, po prawej stronie wisi tak zwany korkowiec, czyli zakorkowany kawał rury, tak, z tym pokrętłem i są takie różne obiekty, tak, to pełnia dowcipu, spostrzeżenia <laughs> i szeroki zakres <laughs> zainteresowań, nie tylko biała kreska.
No nie, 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 no to nie, nie, korkowiec, to jeszcze dwa słowa o korkowcu, żebyśmy się tak nie rozwlekali za bardzo i nie byli zbyt nudni. Otóż korkowiec, słuchajcie, korkowiec się wziął jak z tak zwanego teoretycznego przypadku. Ja osobiście w przypadki nie wierzę, ale w zbiegi okoliczności jak najbardziej, podobnie jak w teorie spiskowe nie wierzę, ale w spiski jak najbardziej. Bo to jest pewna subtelna różnica. No, znalazłem kiedyś, przechodząc przez podwórko, całe mnóstwo rozkręconych rurek. Całe mnóstwo rozkręconych rurek, pozbierałem te najsubtelniejsze, które dały się zapakować do kieszeni i później się okazało, że jedne do drugich pasuje, jedne do drugich pasują. Kranik rewelacyjny, jeżeli chodzi o formę. Skręciłem całe to towarzystwo w taką jedną rurkę, nie bardzo wiedząc, co z tym dalej począć. Wziąłem przypadkiem kawałek drutu i tak zwaną szmatę malarską, bo może Państwo się nie orientujecie, każdy malarz ma w pracowni szmatę. Ona może być mniejsza, większa, no ale każdy malarz musi mieć w pracowni szmatę. Pracownia malarska bez szmaty to jest w ogóle udawana pracownia. Nie ma prawdziwej malarskiej pracowni bez szmaty. I wziąłem kawałek szmaty malarskiej, owinąłem to tak w jakimś porywie i skręciłem żelaznym drutem I nagle się okazało, że przypadkowo wyjęty z wina korek idealnie pasuje do skręconej prowizorycznie rurki. No i tak powstał korkowiec, który tam wisi, jest rzeczywiście, bo jakby to tak w dłoń ująć, to można z tego wystrzelić ojojoj. No. Nie wiem, czy wielu z Państwa pamięta, co za korkowiec, to taki blaszany pistolecik, który robił BUM, jak się załadowało go korkiem odpowiednim.
Bo przeczytałam gdzieś w tych moich źródłach, do których mam dostęp, takie pojęcie infundybuła ikonoklastyczna, tak? Czy to cały czas obowiązuje? To jest takie pojęcie na teraz?
Znaczy nie, to już mamy z bani. Infundybuła ikonoklastyczna, to było takie wystąpienie, które jakby było oparte na tym, że pewne wartości, pewne systemy, pewne zjawiska zwężają się w formie lejka i po prostu przechodzą na drugą stronę lejka. My już jesteśmy moim zdaniem po drugiej stronie lejka, tylko nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę. Ta rzeczywistość, która funkcjonowała wcześniej, przeleciała nam przez lejek, no i teraz się robi zupełnie coś innego. I stąd infundybuła, czyli właśnie lejek ikonoklastyczna, czyli przemieszanie, zmieszanie wszystkich obrazów, przepchanie ich przez cienką dziurkę i w tej chwili powstają zupełnie nowe, zupełnie nieoczekiwane obrazy. W związku z tym to tu wracamy pięknie do początku, w związku z tym wracamy do tego malarstwa ręcznego, bo w tej chwili jest całe mnóstwo różnego rodzaju malarstwa mechanicznego, które się przekazuje do rany boskie. No jeszcze trochę wciśniesz klawisz Enter i będziesz miała Van Gogha u siebie w domu zrobionego przez maszynę, ale kurde, nawet składem farby się nie będzie specjalnie różnił od oryginału. Ileż to roboty, nie? Także to malarstwo ręczne z takiego durnego ludzkiego rozumu wysnute, to myślę, że cały czas ma sens jakoś. Nie wiem, czy wartość przekładając na pieniądze, ale sens niewątpliwie. Jest taka ciekawa historia przy okazji tych moich amatorskich różnych badań. Taka ciekawa historia dotycząca sztuki aborygenów australijskich. No to w ogóle współczucie wielkie dla przyjaciół z drugiej strony ziemi.
Jest taka ciekawa historia, że według ich przekazów, a żywa tradycja artystyczna polegająca na w miarę regularnym odtwarzaniu namalowanych na skałach obrazów i opowiadaniu związanych z nimi opowieści, to jest 50 tysięcy lat, także <clears throat> sorry. Że malarstwo według aborygenów powstało po to, żeby po erze snu, która była zaraniem ludzkości, żeby po rzeczonej erze snu umieć się łatwiej znaleźć w otaczającym świecie. I tu wracamy do tego znakowania. Myślę, że malarstwo jest bardzo wybitnie związane z pamięcią. Że jeżeli budzimy się rano i widzimy przed sobą te same obrazy, to wiemy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy się w stanie zidentyfikować. No taką miałem przygodę któregoś razu, że obudziłem się gdzieś, nie wiedziałem gdzie i jak zobaczyłem obraz na ścianie, to aha, no to jest okej, to jestem w Krakowie, aha, a to jestem na Rolniczej, aha, to jestem u Grześka, ale gdybym tego obrazu nie zobaczył, to otwierając oczy naprawdę nie wiedziałbym, gdzie jestem.